Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do miścia Bożego planowiarować proszę Cię najpokorniej Panie Jezusyste, Matko Boża oraz Wszyscy Święci Błogosławieni o właściwe przygotowanie do oświetlenia sumień światłem Świętej Bożej Sprawiedliwości dla wszystkich mieszkańców ziemi. Za każdą pomoc, z całego serca, bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas, z tej słodszego serca słowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, wora Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale na spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiestami i błogosławiony owoc szwale Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się synami krzosznymi. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w pokę, Ojca Wszechmłócego, stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod bockim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepion, Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał. Wstąpił na niepiosa Siedzi po prawicy boka Ojce Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych Wieszam w toła świętego Święty Kościół powszechny Świętych obcowanie Grzechów otłuszczenie Ciała w stanie Szywot wieczny Amen Ojcze przedwieczne ofiary Ci ciało i krew, Duszę i pustwo, najmniejszego syna twojego a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasz i świata całego. klajeko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klajeko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klajko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klajko polestej męki, mimi nas, Klejko polesnej męki, mimi dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polstej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki miejmy dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za naszej i świata całego. Dla Jego polestej Męki miejmy dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki Mimiło się cię nas i świata całego, Klajeko jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, Klajeko jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, Klajeko jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, Klajeko jego polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, Klajeko jego męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego. A Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasze i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko męki, mi nas. I świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło mm się ci tle nas, i świata całego. Klajko polstej męki, mimiło się ci tle nas, i świata całego. Klajko polstej męki, mimiło się ci tle nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miejmy sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miejmy sieci dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiu się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiu się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiu się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiu się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiu się cię nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiło sieci dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, miliło sieci dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego. Jezusa Chrystusa na przepłakanie za nasze i świata całego. Klajko polestej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi oświetit nas i świata całego. Klajego porestnejj męki, mimiją się cidle nas i świata całego Klajeko poreststej męki, mimią się cidle nas i świata całego Clajeko poreststej męki, mimią się citle nas i świata całego Clajeko porest tejj męki mimiją się citle nas i świata całego Clajeko poreststej męki, mimią się citle nas i świata całego klejko polystylny męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty śmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa ciebie przyczyną prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad panami i Matko, pieknę do Ciebie, przychodzą. Przed Tobą, jako krzyżnik płaczący, stoją. O Matko Słowa, że nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko posze, to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienia i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamą Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce Boże, daj łaską sprawienia duszą, dziś w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chórami ludzkimi, aby one oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, Bo Boże, Boże, świętej jedyny aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu czystość, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu święt Duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry Sakonne. Duchu święt Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry Sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin świętej miłości, rozpalaj serca, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Święty Strzchołstyn z Panem Pokiem Akaja.